Już? Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym teleturnieju, który nazywa się Tele YouTubele. Jest to pierwszy odcinek z tej serii. Prowadzącym będę od teraz ja, czyli Arkadiusz Bazar. Tak, jestem dzisiaj również pierwszy dzień w pracy, także troszeczkę się stresuję, ale mam nadzieję, że się będziemy dobrze bawić i że będziecie zadowoleni z nagród, jakie dzisiaj przygotowaliśmy. Na wstępie muszę Wam wytłumaczyć, na czym to polega i jak będzie można dzisiejsze nagrody wygrywać i jak w ogóle się dodzwonić tutaj do studia tego naszego pięknego. W zasadzie jest to proste. O godzinie 14:05, bo mieliśmy o 14:00, troszeczkę był poślizg, o 14:05 wrzucimy na Facebooka Szczepanikov pierwszą zagadkę, gdzie Wy po prostu będziecie mieli pokazane zagadkę i do tego telefon, na który macie zadzwonić, żeby połączyć się tutaj z nami ze studiem i wygrać nagrody. A do wygrania są naprawdę fajne rzeczy, ponieważ możecie wygrać bon na jakąkolwiek rzecz z dowolnego sklepu youtubera polskiego raczej. I jak już dodzwonicie się na naszą linię i odpowiecie dobrze na pytanie, macie do wyboru 4 koperty, które są pokazane tutaj. Tu widzicie teraz moją rękę. One są tutaj. W tych kopertach do wygrania jest jeden bon, czyli główna wygrana, czyli 100 zł. Druga nagroda to jest gadżet ułatwiający życie. W tym wypadku jest to po prostu kosz toaletowy, basketball toilet. Można grać podczas... W toalecie można grać. To jest ułatwiające życie. I jeszcze zostają dwie koperty, w których są upominki, a do wygrania w upominkach jest pamiątka z racji tego, że dodzwonicie się na program i wygraliście i odpowiedzieliście dobrze. Będzie to zdjęcie prowadzącego bądź Patryka razem z podpisem i podziękowaniami za wzięcie udziału w teleturnieju. Także w tym momencie właśnie pierwsza zagadka właśnie została wrzucona, a jej treść brzmi: 8 małp potrzebuje 8 minut na zjedzenie 8 bananów. Ile czasu zajmie trzem małpom zjedzenie 3 bananów? I odpowiedzi są następujące. Jest to A. 3 minuty, B. 6 minut, C. 8 minut i D. 9 minut. Mamy pierwszy telefon na linii, ja właśnie odbieram i zobaczymy, kto to będzie. Halo, halo, dzień dobry, z kim rozmawiam?
Halo, halo, dzień dobry, z tej strony Rita.
Witam Rita, skąd do nas dzwonisz?
Z pokoju.
Z pokoju, no to świetnie. Słuchaj Rito, ja nazywam się Arkadiusz Bazar i dodzwoniłaś się na żywo jako pierwszy telefon. Słyszę, że już są kolejne telefony, ale udało ci się pierwszej. Powiedz mi, jaka jest odpowiedź?
Oczywiście odpowiedź to 3 minuty.
Nie, nie.
Jak to nie? Nie?
Jest to błędna odpowiedź, pani Rito, niestety. Dziękujemy ci za udział, a my dzwonimy dalej. Dziękujemy, do widzenia.
Do usłyszenia, panie Arkadiuszu.
Okej, w międzyczasie... Halo, halo?
Mamy odpowiedź.
Ma pani odpowiedź. Chwileczkę, jeszcze zanim pani odpowiedź powie. Jak pani ma na imię?
Emilia.
Emilia, jest to <laughs> bardzo ładne imię, bardzo lubię to imię. Okej, a w takim razie, czy pani Emilia ma poprawną odpowiedź do tej zagadki?
No tak mi się wydaje.
W takim razie słuchamy, co pani powie.
<laughs> Zajmuje tyle samo, co jeden banan jednej małpie.
Czyli?
Czyli
Czyli?
2 minuty?
Nie! Nie, pani Emilio, czemu pani wybrała odpowiedź F, której nawet nie ma na liście?
<laughs> No jeśli tak.
Cóż to pani narobiła? No niestety, jest to zła odpowiedź. No, dziękujemy mimo wszystko i pozdrawiamy i do usłyszenia.
Dzięki.
No niestety nie udało się w dalszym ciągu, moi drodzy. Czy ta zagadka jest trudna? Czy ją jest ciężko rozwiązać? Ja nie wiem. Wydaje mi się, że ona jest dość podchwytliwa, ale mimo wszystko w miarę prosta. Jeżeli po prostu się skupimy, koperty czekają na zwycięzcę, a my odbieramy kolejny telefon. Z kim mam przyjemność w takim razie najpierw?
Natalią.
Natalia, okej. Słuchaj Natalia, czy masz dla nas poprawną odpowiedź? Bo już tutaj dzwonimy, dzwonimy i dalej jeszcze nie było ani jednej osoby, która powiedziałaby dobrze, więc słuchamy, czy masz odpowiedź poprawną?
Czyli 3 minuty.
No nie, Natalia, nie! To jest zła odpowiedź!
Nie? Zła?
No zła! Ale mimo wszystko dziękuję, że zadzwoniłaś.
Ale miałam też, obiecałeś coś.
A co? A czy się, bo nie wiem, czy wiesz, z kim rozmawiasz, ja się nazywam Arkadiusz Bazar i to jest mój pierwszy dzień w pracy, także myślę, że nic nie obiecywałem, ale słucham, jaka była obietnica?
Wiem. Że jak usłyszysz muzykę, to zatańczysz.
Ale nie słyszę żadnej muzyki.
To podejdę, ale może być nie słychać mojego głosu.
Okej, dobra, dobra.
To wszystko.
O, słyszałem, zatańczyłem, naprawdę fajnie się rozruszałem. Dziękuję ci bardzo za taką możliwość. Szkoda, że źle odpowiedziałaś, ale dobrze.
Już wracam.
Mimo wszystko dziękuję za telefon i lecimy dalej.
Już wracam, chwileczkę.
Pozdrowienia. Pa, pa. Halo, halo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy zadzwonię się do teleturnieju?
Tak, jest to teleturniej TeleJutubele, ja jestem Arek i słucham, czy masz jakąś poprawną odpowiedź dla nas?
Tak, ja mam odpowiedź.
Okej, tak, jaka?
Pies.
No nie, <laughs> to jest zła odpowiedź.
A.
Zacząłem się zastanawiać, czy rzeczywiście daliśmy poprawną odpowiedź, ponieważ wiele osób zgaduje, że są to 3 minuty. Ale nie, jest to zła odpowiedź. Moi drodzy, 3 minuty odpada, więc zostają wam tak jakby 3 odpowiedzi. Nie wiem, dlaczego trzymam ten grzebień, ale mamy kolejny telefon, więc odbieram i słucham. Zobaczmy. Z tej strony Arkadiusz Bazar, moja droga. Z kim rozmawiam?
Z Majką, Majdą.
Majka Majda. Słuchaj Majka, czy masz dla nas odpowiedź poprawną?
Obstawiam, że to będzie 8.
Tak. Tak, jestem zdziwiony.
Macie pan dwoje z matmy.
Jestem zdziwiony, ponieważ jest to pierwsza odpowiedź poprawna. Było już chyba 5 telefonów i wszyscy praktycznie mówili, że jest to trójka, więc gratuluję Ci bardzo i słuchaj, co jest dalej, bo to jeszcze nie jest koniec atrakcji. Słuchaj, zgadłaś, przede mną są teraz 4 koperty i w nich są, właśnie tutaj pokazuję, w nich są różne ciekawe nagrody i masz szansę wygrać coś ciekawego, tylko musisz podać mi numer koperty od 1 do 4 i ja ją otworzę tutaj teraz na wizji, więc zastanów się dobrze, jaki to będzie numer. 1, 2, 3 czy 4?
3.
3. Jesteś pewna, tak?
Tak, na stówę.
Na stówę. W takim razie biorę w tym momencie trójeczkę. Uwaga. Moja droga, jest to upominek. Czy cieszysz się mimo wszystko z tej nagrody?
No pewnie, aż skaczę.
Nie słyszymy jakoś tak poskoków. Możemy coś usłyszeć?
Jest!
O! No i to jest radość, jakiej potrzebowaliśmy. Super. Dziękuję Ci bardzo za udział i gratuluję wygranej i lecimy z dalszymi telefonami. Pozdrawiam. Na razie, papa.
No, papa.
Halo?
Halo?
Halo, z kim rozmawiam?
Olga?
Ja jestem Arek Bazar generalnie, prowadzący tego programu. Mój pierwszy dzień w pracy to jest, powiedz mi, czy masz dla nas poprawną odpowiedź pierwszej zagadki?
Znam.
Okej, w takim razie ja bym chciał ją poznać z dziką chęcią. Słucham Cię bardzo.
Wydaje mi się, że będzie to odpowiedź 8 minut.
Tak, bardzo dobrze, gratulacje. Wygrywasz coś, ale jeszcze w zasadzie chwila. Zostały numery, ponieważ wcześniej była już poprawna odpowiedź. Został numer 1, 2 i 4. Musisz powiedzieć, który z tych numerów wydaje Ci się, że jest najbardziej korzystny i że jego chciałabyś właśnie wybrać.
Numer 1.
Numer 1, okej. W takim razie sięgam po numerek 1 i sprawdzam, co w numerze 1 będzie. Moja droga, w numerze... Muszę pokazywać to jeszcze tutaj. W numerze 1 mamy upominek tak zwany. Także gratuluję Ci bardzo wygranej i dziękuję za udział w teleturnieju. Do usłyszenia. Uff, moi drodzy, nie wiem, czy wiecie, co to oznacza, ale zostały wyeliminowane z pierwszej zagadki dwie najmniejsze nagrody. Co z tego wynika? Została nagroda numer 2 i 4. W jednej z nich jest bon, a w jednej z nich jest gadżet do użytku codziennego, więc sytuacja robi się nam naprawdę ciekawa. Ja mam kolejny telefon, więc odbieram i słucham. Halo, halo, dzień dobry.
Halo?
Halo?
Ojej.
Dzień dobry, z kim mam przyjemność?
Kacper.
Kasper, słuchaj Kasprze, dodzwoniłeś się na teleturniej nasz, który nazywa się Tele YouTubele. Czy masz odpowiedź? Bo to jest najważniejsze. Czy masz odpowiedź na zagadkę?
Mam, ale mnie troszkę niepokoi to, że wszyscy piszą, że są 3 minuty.
A mi wychodzi 8 minut.
Jest to dobra odpowiedź, drogi Kacprze. Wygrywasz coś i to już mogę Ci pogratulować, bo będzie to jedna z fajniejszych nagród, ponieważ osoby wcześniej, które dzwoniły, wybrały już nagrodę i wylosowały jedne z tych mniejszych nagród, przez co zostały te lepsze. I słuchaj, przed sobą mam dwie koperty. Jest to numer 2 i numer 4. Słuchaj, powiedz mi, czy wybierasz 2 czy 4?
Wybieram 2.
2, tak?
Tak.
Okej, w takim razie ja biorę teraz ze stołu numerek 2. Ja tutaj już widzom pokażę generalnie. Jak myślisz, co to jest? Czy jest to bon, czy jest to gadżet?
No, znając moje szczęście, to jest to gadżet.
Znając swoje szczęście, Kacprze, jest to bon, więc wygrywasz cokolwiek chcesz do 100 zł z jakiegokolwiek sklepu internetowego youtubera w Polsce. Także gratuluję Ci bardzo serdecznie.
Naprawdę.
A powiedz mi, pokaż jakieś takie bardziej takie szczęście, jak się cieszysz. Chcemy usłyszeć coś ciekawego.
Ojejku, nie mam pojęcia.
<laughs> No to dziękujemy Ci, Kacprze, i do usłyszenia, pa.
Dzięki. Pa.
Halo, halo, halo.
Halo.
Halo, dzień dobry.
No.
Dzień dobry, z kim mam przyjemność?
Z Klaudią.
Z Klaudią. Klaudia, powiedz mi, skąd do nas dzwonisz?
Skąd? Z Nowego Sącza, taka miejscowość.
Nowy Sącz. Okej, w takim razie blisko Krakowa, blisko naszego tutaj studia, w którym właśnie się znajdujemy. Świetnie, powiedz mi, czy masz poprawną odpowiedź na tą zagadkę? Powiem Ci jeszcze, zanim odpowiesz, że została tylko ostatnia nagroda i my już się domyślamy, co w niej jest, ale Ty jeszcze tego nie wiesz. Powiedz mi, jaka to jest odpowiedź? Czy jest to poprawna odpowiedź?
8. Tak mi się wydaje.
Tak, jest to poprawna odpowiedź. Gratuluję Ci, moja droga. Wygrywasz ostatnią nagrodę. Została mi jedna koperta, którą właśnie biorę. Moja droga, w kopercie jest napis gadżet, a gadżetem jest koszykówka toaletowa. Nie wiem, czy zdajesz sobie sprawę, jak to wygląda.
Chyba nie.
Nie zdajesz. No jest to po prostu kosz, który sobie wieszasz w toalecie i masz do tego piłeczki i możesz sobie wrzucać podczas przesiadywania w toalecie. Myślę, że super sprawa i że Ci się przyda.
Aha, no, fajna nagroda.
Fajna nagroda, jak najbardziej. To dziękujemy Ci bardzo, pozdrawiamy i do usłyszenia. Pa! Okej, moi drodzy, nie dzwońcie już teraz. Jest stop, zamykamy na chwilę linię. Jest to koniec pierwszej zagadki. Odpowiedzieliście już poprawnie 4 razy. Rozdałem 4 nagrody. Do tej zagadki już nic nie mam w tym momencie. Także ta zagadka nam znika teraz tutaj z tego ekraniku. Super, nie ma jej. Teraz potrzebujemy chwileczki, żeby się przygotować, wrzucić drugi post. Także zapraszam na krótką przerwę. Zbliżenie zrób na mnie takie. Dobra.
Reklama.
Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony Patryk Szczepanik, Szczepanikov, tak jak zawsze i...
A Sports. It's in the game.